Witam serdecznie, trygon wody na moim kanale, ryby, raki oraz skorpiony. Zapraszam do czytania tygodniowego od 19 do 25 czerwca. Sprawdzimy energię na ten czas, pracę, finanse, uczucia, a także zdrowie. Przypominam, kochani, że czytanie to jest ogólne, dlatego nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne, roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, obfitość. Pracuję z oczyszczeniem czakr oraz robię bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale Karty Społeczność na moim kanale znajdziecie pełną ofertę. Zamieściłam tam zdjęcia wraz z opisami. Warto dobrać odpowiedni kamień dla siebie, wówczas będzie Was chronił jak osobisty amulet. Moi drodzy, zobaczmy zatem czytanko tygodniowe 19-25 czerwiec. Zaczynamy od rybek. Rybki, rybeńki, co też dla Was? No, moje drogie rybki, tutaj bardzo fajny tydzień Wam się pokazał. Przede wszystkim jeśli chodzi o uczucia, bo mam takie przeczucie, że do przeszłości odchodzi Królowa Mieczy. Taki chłodny osąd, przyglądanie się, jakaś blokada, być może nie było z kimś kontaktu, być może tutaj tak jakby relacja była w zawieszeniu. Co Was może zasmucić, rycerz kielichów, tak jakby niespełnione uczucie, niespełnione marzenie. Ktoś ukrywa przed Wami swoje uczucia, bądź Wy przed kimś. To jest taka ochrona swojego serca w obawie przed zranieniem. I tak naprawdę ktoś z Was ukrywa te uczucia, ale tutaj wychodzi osoba, która chce z Wami coś stworzyć. To może być zaproszenie na randkę, na spotkanie, to może być propozycja wejścia w związek, spotykajmy się, spróbujmy, zobaczmy, jak to będzie. Propozycja wspólnego zamieszkania, nawet zaręczyny, dlatego że na pozycji uczuć macie dziesiątkę monet. Tutaj możecie z kimś zamieszkać, tutaj możecie dostać taką propozycję, stwórzmy razem związek, zamieszkajmy razem, stwórzmy rodzinę. Ja chcę być z Tobą, ja czuję, że to jest dla mnie relacja, która przyniesie mi w przyszłości spełnienie marzeń, bo Ty jesteś moją gwiazdką z nieba. Macie tutaj również kartę wiary. Kochani, ta sytuacja prowadzi do małżeństwa, prowadzi do ślubu, do założenia rodziny. Ktoś tutaj bardzo mocno wierzył w to, że będziecie razem, jak i również Wy, ponieważ energie są zamienne, o tym pamiętajcie. I tutaj tak jakby wszystkie manifestacje, wszystkie jakieś tam Wasze skryte marzenia zaczynają się realizować. To jest bardzo dobry tydzień, rybki, jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, sprawy rodzinne. Bardzo dużo miłości, bardzo dużo otwarcia. Ktoś się na Was mocno otwiera.
Ktoś się na Was otwiera, ktoś wychodzi z propozycją i tutaj będziecie bardzo szczęśliwe, bo tak jakby po długim czasie czekania, zawieszenia nagle przychodzi stabilizacja. Po długim czasie stagnacji, gdzie nic się już całkowicie nie działo, tutaj przychodzi ktoś ze stabilną ofertą do Waszego życia i Wy, kochane rybki, możecie tak jakby oniemieć w jednym momencie, zaniemówić i tak jakby będziecie się temu jeszcze przyglądać. Będziecie się przyglądać, być może z lekką dozą nieufności, natomiast czujecie w środku, że ta osoba jest waszym spełnieniem marzeń. Tylko że po prostu jeśli to jest ktoś z przeszłości, no to możecie mieć obiekcje na zasadzie, że długo czekaliście, nie wiadomo co się działo, dlaczego ta osoba milczała, no i po prostu gdzieś tam będziecie to wszystko kalkulować, analizować, przyglądać się tej osobie, tak? Czy na pewno jest szczera, czy na pewno jej propozycje są faktycznie prosto z serca. W pracy widzę podpisanie umowy, dobrą atmosferę. Tutaj jeżeli zaczynacie jakąś nową pracę w nowej firmie, kochani, będziecie czuć się rewelacyjnie. Tu przychodzi jakieś spełnienie marzeń w tej dwójce kielichów. Tak jakby wasze marzenia zaczynają się realizować. W ogóle macie tydzień spełnionych marzeń, moje drogie rybki. Tak bardzo mi się to wasze czytanie podoba, bo tu jest dużo miłości i dużo stabilizacji przede wszystkim. Tu macie równowagę w dawaniu i braniu. Tutaj idą pieniążki w waszym kierunku, jakiś awans, podwyżka. Tutaj również macie bardzo fajne karty na stabilizację, na rodzinę. Być może z kimś zakładacie rodzinę. Może niektóre rybki biorą teraz ślub. Zdrowotnie macie kartę cesarzowej. To są problemy z wyglądem zewnętrznym, problemy skórne i wszystko, co wiąże się z dermatologią. Także na tego typu sprawy zwróćcie uwagę, na to, na co jesteście rybki uczulone, ewentualnie czego tam nie możecie spożywać, tak, co Wam szkodzi. Zobaczę dla Was jeszcze kartę wyroczni. Nic z tego nie będzie. No więc tak, w zależności od tego, jaką macie sytuację, czego to się tyczy, i na przykład jeżeli będziecie się obawiać wejścia w związek, jeżeli będziecie tutaj stawiać granice, nie zaufacie, no to nic z tego nie będzie, tak? Czasami trzeba po prostu płynąć z prądem. No wy rybki najlepiej o tym wiecie, dlatego może nie blokujcie się, bo ja tu widzę tą osobę jako osobę szczerą, która naprawdę chce z wami stworzyć coś przyszłościowego, chce się zakotwiczyć i widzi w was partnerkę na potencjalną żonę, ewentualnie partnera na męża, tak? Bo słuchają mnie panie, jak i panowie, także tutaj, kochani, sobie dopasujcie energię pod siebie. Bardzo ładny tydzień, moje drogie rybki. Piękny tydzień. Ja Wam życzę spełnienia uczuciowego. Zapraszam Was do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały podczas nowiu i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku, przede wszystkim akwamaryn, turkus oraz kwarc różowy. Kolejny znak, raczek. Moje drogie raczki, zobaczmy, czy będziecie mieć tak ładne czytanie jak rybki.
No, u Was, powiem, dużo się dzieje na poziomie uczuć, emocji, ponieważ tak, co Was może miłego spotkać? Kończy się zranienie, kończy się obawa o to, że ktoś znowu Was może tutaj oszukać, okłamać, zdradzić, zranić. Do przeszłości odchodzi właśnie Wasza transformacja. Wy jesteście po jakimś zranieniu, może po rozwodach, po rozstaniach. Zamknęliście pewien etap w swoim życiu, tak? To jest definitywne zamknięcie, odcięcie się od osoby toksycznej i ruszenie do przodu. Przy Was jest karta śmierci, to jest piątka. Piątki to transformacje, to są zmiany. I tak naprawdę teraz mam takie przeczucie, że Wy już jesteście po tej transformacji, że wszystko w sobie przetransformowaliście, zmieniliście sposób myślenia, sposób patrzenia i jesteście otwarci na nową miłość, nową relację, bo Wy wychodzicie do kogoś z propozycją, albo Wy, albo ktoś do Was. Wspólnego zamieszkania, zaręczyn, ewentualnie możecie kogoś poprosić o to, żeby został Waszą dziewczyną czy Waszym chłopakiem, tak? Słuchają mnie panie i panowie, także dopasujcie sobie energię do siebie. Tu jest propozycja, tu jest też propozycja jakiegoś wyjazdu, tak jak mówię, wejścia w związek, zamieszkania. <clears throat> Wy wychodzicie z królem buław. Tutaj ta osoba jest waszym spełnieniem marzeń. To może być wasz bliźniaczy płomień. Duża chemia, duża seksualność, przyciąganie. Przede wszystkim widzę, że wy nie możecie przestać myśleć o tej osobie. I tutaj tak jakby ktoś odchodzi do przeszłości, kto był toksyczny i na miejsce tej osoby wchodzi osoba, która jest wam przeznaczona. Bo tu mamy karty takie mocno przeznaczeniowe, coś odgórnie wam pisane. Może to być osoba, z którą nie było dawno kontaktu, albo osoba nowo poznana. Natomiast wy wchodzicie w nową historię miłosną, która może zakończyć się happy endem. Mówię może, ponieważ wiadomo, że to zależy od waszych decyzji. Natomiast karty pokazują, że to jest osoba z przeznaczenia, to jest wasz bliźniaczy płomień i warto w te relacje zainwestować. Wy już nie macie obaw, wy już się nie lękacie. Ja nie widzę, żebyście tutaj zastanawiali się nad tym, czy warto, czy nie. Wy już jesteście pewni tego, czego chcecie. I to jest piękne, raczki, że w końcu przestajecie się cofać, ruszacie na pełnej petardzie i jesteście pewni tego, czego chcecie. To jest naprawdę fajne. Myślę, że ta Wenus w waszym znaku raka teraz wam też dużo pomoże. I tranzyt w lwie. Tutaj, kochani, jeśli chodzi o pracę, cesarz, no cóż innego mogę rzec. Piękne energie, stabilizacja, jesteście tutaj tak jakby na wysokim stanowisku, bądź może wam ono zostać zaoferowane, bo w tej karcie widzę awans, podwyżkę, przeniesienie na wyższe stanowisko, własna działalność i tak jakby pieniądze idą w waszym kierunku. Zaczynacie, kochani, być dostrzegani, ktoś was tutaj może pochwalić, docenić. Bardzo ładne energie, kochani, tu jest taka mega wielka transformacja w tym tygodniu.
Zdrowotnie tutaj mamy piątkę mieczy. Piątka mieczy pokazuje problemy z tarczycą oraz negatywnym myśleniem. Więc jeżeli to się tyczy Was, to kochani, negatywnie przestać myśleć. Jeżeli jeszcze jest jakiś raczek zabłąkany, który gdzieś tam faktycznie ma jakieś czarne myśli, czarne wizje, od razu, kochani, odrzucić to na bok. Teraz idzie piękny czas dla Was. Karta wyroczni, przepracuj swoje lęki. Otóż to, drogie raczki. Także życzę Wam udanego tygodnia. Zapraszam do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Wszystkiego dobrego, kochani. I zobaczmy skorpiony. Moi drodzy, jeśli chodzi o Was, tutaj u skorpionów widzę jakieś zranienie, trójkąty. Tu mogą być rozstania, rozwody. Ktoś Was mocno zranił, ktoś Was tutaj oszukał. Tu jest ewidentnie trzecia osoba, energia trzecia. Ktoś został zraniony, ktoś tutaj już nie ufa. I co Was może zasmucić? Dwójka kielichów. No jakieś zranienie, kochani. Jeśli jesteście w stałym związku, może się okazać, że partner, partnerka mieli tutaj kogoś, że tu był jakiś romans. Wy albo wasza osoba się wdaliście w ten romans i tak jakby do przeszłości odchodzi rodzina. Już nie ma tej stabilizacji, ktoś tutaj no, zaprzepaścił szansę na przyszłość, na związek i mocno myślicie o rozstaniu. Ja widzę, że w ogóle w pracy ktoś mógł mieć romans. Tutaj mogło być to wszystko w ukryciu i tak jakby teraz dopiero wychodzi na wierzch. To jest informacja dla części z Was, ponieważ no wiadomo, nie każdy skorpion ma tę samą sytuację, ale to mi się mocno wybija na pierwszy plan. Natomiast tak, są tu też skorpiony, które są singlami po trudnych przejściach w przeszłości, gdzie dłuższy czas nie mogliście komuś zaufać, może ktoś się wycofał, zablokował Was. Ktoś może przyjść z ofertą stabilizacji, możecie kogoś poznać, tylko uważajcie, bo ta osoba może być zajęta. Naprawdę widzę, że ta osoba może mieć żonę, męża, może się nie przyznać, może tutaj tak jakby kręcić, bo chce Was zdobyć, bo wam zależy, bo jej zależy tylko na romansie. Uważajcie na tego typu sytuacje, bo ktoś tutaj wydaje się być bardzo nie fair, komuś się podobacie, tu jest przyciąganie, seksualność, natomiast ta osoba absolutnie nie zamierza się wiązać i nie zamierza się przyznawać do tego, że jest z kimś w relacji. I jeśli chodzi, kochani, o pracę, macie cesarzową, tu jest wzrost, tu są zarobki, tu będziecie docenieni. No jeśli chodzi o pracę, piękna energia. Tu może być awans, tutaj narodzenie jakiegoś nowego projektu, nowego pomysłu. Możecie otrzymać nową pracę, propozycję współpracy, przepiękna energia.
Tu jest tak cudowna energia, kochani, na pracę, że aż po prostu bije prosto w oczy. Zdrowotnie mogą być jakieś zabiegi, jakieś nerwobóle, kłucia. Tutaj na to zwróćcie uwagę, bo pokazują mi się jakieś takie niefajne sytuacje w organizmie. Coś Was może nagle zaboleć, nagle zakłuć, jakiś wyrostek, tak? Tego typu sprawy mi się pokazują. I jeśli chodzi o kartę wyroczni, przepracuj swoje lęki. Nów księżyca w Skorpionie, akurat Wasza skorpioniczna energia. Natomiast tutaj, moje drogie skorpionki, tak jak mówię, jeśli macie tego typu sytuację, że się pokazują jakieś trójkąty, no to trzeba to wszystko tutaj podomykać, powyjaśniać i pójść po prostu w swoje, tak? Bo widzę, że Wy mocno cierpicie, że Wy tutaj tak jakby spać po nocach nie możecie, coś Wam spędza sen z powiek i nie ufacie, tak? Dla niektórych to może być sytuacja, że Wy po prostu przeczuwacie coś takiego, ale chcecie być pewni i chcecie to sprawdzić, tak? Bo tutaj po prostu tak jakby brakuje uczuć, co Was może zasmucić, tak? Brak uczuć, samotność w związku, jakieś niedogadanie, być może brak kontaktu z jakimś raczkiem też. Natomiast tutaj tak jakby to wszystko się w tym tygodniu wyjaśni i no i wszystko wyjdzie na jaw, kochani. Tak jakby widzę, że prawda wychodzi na jaw. Moi drodzy, zapraszam do czytań prywatnych na rytuały podczas nowiu i zapraszam po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Turkus, turkus osad z morza, akwamaryn. Fajnie mieć takie wspierające energie. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.